Dzień dobry, bracia i siostry.
Dzień dobry.
Dzisiaj antidotum sześćset siedemdziesiąt siedem i siedemset siedemdziesiąt osiem, o sześć siedem osiem, kto da więcej.
Osiem. Sześć, siedem, osiem.
I gramy dalej. Suma dwadzieścia jeden, tak żeby nie było. Dobra. Piąta Księga Rodzaju, jedenasty rozdział, jeden do dziewięciu. Posłuchajcie.
<clears throat> Mieszkańcy całej ziemi mieli jedną mowę, czyli jednakowe słowa. A gdy wędrowali ze wschodu, napotkali równinę w kraju Szinear i tam zamieszkali. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba. I w ten sposób zdobędziemy sobie imię, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. A Pan zstąpił z nieba, by zobaczyć to miasto i wieżę, którą budowali ludzie, i rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę, i to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Zejdźmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W ten sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej powierzchni ziemi i tak nie dokończyli budowy tego miasta. Dlatego to nazwano je Babel, tam bowiem Pan pomieszał mowę mieszkańców całej ziemi. Stamtąd też Pan rozproszył ich po całej powierzchni ziemi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słuchajcie, tu też jest taki, ten fragment jest też taką odpowiedzią, yy, dlaczego mamy tyle języków, dlaczego ludzie są tak podzieleni językowo. Więc to jest taka próba yy, nazwania tego też tak jakby po ludzku, jakby to mogło być, no to Pan Bóg zrobił tak, pomieszał. Ludzie budowali. Oczywiście tam w, ciężko jest udowodnić, że ta wieża Babel taka, takowa powstała i miała być wysoka, sięgająca nieba. No na razie nic ludziom się nie udało, nawet Burj Khalifa, który jest najwyższym budynkiem na świecie, to co tam ma, kilometr z haczkiem, nie? Więc nam się to nie udaje za wysoko. Na razie z taką technologią budować, co dopiero oni wtedy tam. E, druga taka rzecz to, mm, zobaczcie, jeżeli y, całość y, rodu ludzkiego pochodziła od Adama i Ewy, no to mm, czyli, czyli było dwójka rodziców, czyli każdy mowy się uczył od tych rodziców, więc to było dziwnym takim dla ludzi, skąd nagle jest tyle tych, tych języków, dlaczego ludzie w innych miejscach mówią inaczej. To też oczywiście jest obrazowe to stworzenie Adama i Ewy, bo, bo jeszcze oni poszli, już byli inni ludzie, były inne miasta, więc to Bóg jakby stworzył ludzi dookoła. To są pewne takie obrazy, które mają nam coś pokazać. I ta wieża Babel dzisiaj też jest pewnym obrazem.
Zobaczcie, na pierwszy rzut oka można dziwnie odebrać, są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę i to jest przyczyną, że zaczęli budować, zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe. To w sumie jest pozytywna rzecz, że ludzie są jedno, są jednej mowy, się rozumieją i potrafią razem zbudować jakieś dzieło, nie? Nic w przyszłości nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić. Czyż Bóg nas tego nie uczy, że mamy robić cokolwiek, co, oczywiście, jeżeli to jest dobre, co zechcemy uczynić? Chodzi tu o coś innego. W tej całej opowieści z wieżą Babel chodzi o pychę. My chcemy być jak Bóg, czy my nawet chcemy być więksi od Boga, my chcemy Bogu pokazać, nie? My chcemy Bogu pokazać, że On wcale nie jest taki wielki, my też potrafimy. No najprościej, odgrożę się Mu, my Mu pokażemy. I tak naprawdę to jest istota tej opowieści z wieżą Babel. I braci i siostro, mm, mm, niektóre budowle, także w moim życiu, mówię wam zupełnie szczerze, niektóre rzeczy, które robiłem w moim życiu, były, żeby coś udowodnić. I to mogą być piękne idei, piękne rzeczy, ale ja próbuję udowodnić sobie, próbuję udowodnić drugiemu człowiekowi, próbuję udowodnić Bogu samemu, nie? Są, znamy takie postawy dzisiaj, znam takich ludzi, którzy, którzy nie mając tego doświadczenia bliskiego Boga, dalej próbują Bogu coś udowodnić, nie? A Bogu nie trzeba nic udowadniać. Więc kochani, żeby tak nie pomyśleć, że, że, że Bóg się bał wielkości człowieka, żeby tak, tak na to nie popatrzeć, żeby Bóg się bał jedności no, pomiędzy ludźmi. Jedność jest właśnie piękna i chcemy, abyśmy byli jedno, abyśmy wszyscy byli jedno, ale jak to, że dalekie, bardzo dalekie jest od człowieka. No. Trudna to sprawa tak naprawdę, żebyśmy byli jedno. Dlatego niech jednym celem będzie szerzenie chrześcijaństwa, szerzenie dobrej nowiny Ewangelii o Jezusie Chrystusie. I, i w takim rozumieniu bądźmy jedno i bądźmy jedno jak bracia i siostry, jak Jezus sam powiedział, aby byli jedno. E, modlił się siedemnasty rozdział Jana, jeden z największych problemów dzisiaj, w ogóle już pomijam świata, ale problemów samego chrześcijaństwa, które jest bardzo podzielone. Więc tego rodzaju podziałów Bóg nie chce. Bóg chce, byśmy byli prawdziwie jedno. I tego wam i sobie życzę. Amen.
<clears throat> Dzisiaj Psalm trzydziesty trzeci. Jak mi się przypomniało, że istniał kiedyś, a może jeszcze istnieje zespół trzydzieści trzy uwielbieniowy. Pozdrawiamy. Nawet, no, no, no.
Zespół trzydzieści trzy? Ja nawet nie znam.
Asia Janiak, tak mi się przypomniało.
Nie kojarzę, ale pozdrawiam.
<clears throat> Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Pan udaremnia zamiary narodów, w niwecz obraca zamysły ludzi. Zamiary Pana trwają na wieki, zamysły Jego serca przez pokolenia. Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi.
Patrzy z miejsca, gdzie przebywa, na wszystkich mieszkańców ziemi. On, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. No tak, no takie piękne błogosławieństwo, szczęśliwy naród wybrany przez Pana. No jakoś nasz naród nie wybiera Pana. <laughs> I to są też konsekwencje. I myślę, że te narody dookoła, które są też w Europie i na świecie, no nie wybierają Pana i, i są tego naprawdę bardzo złe owoce. Ludzie są coraz bardziej zagubieni. Ale ja też um, odnoszę to, te narody do siebie jakby tak właśnie, że Pan udaremnia czasami moje zamiary. Czasami jest tak, że jeżeli są zgodne z Jego wolą, to rzeczywiście je wspiera i one dochodzą do skutku, ale też poznaję po tym, że to był mój zamiar, to był jakiś mój pomysł, kiedy, kiedy po prostu też to nie wychodzi. I, <clears throat> i zaczynam, zaczynam o tym myśleć, czy jest to od Boga, czy, czy rzeczywiście Pan udaremnia ten mój zamiar, czy jest to przeszkoda. Tak, bo też może być taka opcja, że jak nam coś nie wychodzi, to diabeł nam przeszkadza i jak chcemy uczynić jakieś dobro. No to tutaj potrzebna jest współpraca z Duchem Świętym i jakby też śledzenie tego rozeznawanie, właśnie taka droga rozeznawania, co było przed tą porażką, co jest teraz, do czego ono mnie doprowadza. I, i tutaj naprawdę potrzebujemy Ducha Świętego, żeby też <clears throat> być w tym miejscu i być w zamiarach Pana, żeby z powrotem wrócić na drogę Jego zamysłów i Jego zamiarów, bo one są pełne pokoju, a nie zguby. One są błogosławieństwem, no bo mamy tutaj błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem. I ja dzisiaj wybieram Pana Boga na mojego Pana, Pana mojego życia, naszego małżeństwa, naszej rodziny, naszej przyszłości, naszych dzieci, naszej wspólnoty, wszędzie, gdzie po prostu też, gdzie, gdzie Bóg chce mnie posyłać, jemu to, co mam, w czym mnie stawia, to, to ogłaszam Go tam Panem, tym, co mam, co posiadam. I żeby właśnie On był Panem, żeby tym zarządzał według swoich, według tego, jak On widzi, bo widzi to, zobaczcie, no tu jest napisane, że Pan widzi, spogląda z nieba, czyli Bóg też dla mnie to słowo pokazuje, że ma taką wielką, potężną perspektywę jakiejś mojej sytuacji. Ja widzę tylko siebie i tą sytuację bardzo blisko, ona mnie dotyka, ją przeżywam. I jakby moje spojrzenie może być troszeczkę takie zawężone. A Bóg widzi bardzo szeroko, widzi skąd się to bierze, co się teraz dzieje i dokąd mnie to doprowadzi. I ta perspektywa Bożego spojrzenia mm, zawsze jest dla mnie taką Bożą mądrością, że okej, no teraz nie wychodzi, tego nie ma, tego nie ma. Że Ty widzisz, Boże, więcej, Ty widzisz dalej, Ty to wszystko widzisz szerzej. Ja Ci po prostu ufam. Najwyżej zostawię to albo zrobię to w inny sposób. I, I bardziej w tak, w te, tak, tak podchodzę do spraw, które gdzieś tam nie wychodzą albo z którymi jest trudno. I ostatni werset dzisiejszego fragmentu tego psalmu. On, który serca wszystkich ukształtował, który zważa na wszystkie ich czyny. No cudne, cudne jest to słowo, gdzie właśnie mówi o tym, że Bóg ukształtował każde serce. Twoje serce, moje serce. I żaden czyn nie ukryje się przed Bogiem. I Bóg widzi wszystkie te czyny i zważa na wszystkie czyny, czyli waży te czyny. No, piękne to dla mnie jest i chcę się poddać też takiemu kształtowaniu, żeby to moje serce było według serca Boga. Właśnie moje serce było według serca Boga. I Tobie też tego życzę. Amen.
Amen. Chwała Panu. I aklamacja dzisiejsza jest Jan piętnaście, piętnaście b. Nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Hmm? Nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko. Skoro Jezus oznajmił nam wszystko, co usłyszał od Ojca, no to musimy być Jego przyjaciółmi, bo my też nie wszystko mówimy każdemu człowiekowi, nie? Że, że komuś powiemy wszystko, komuś powiemy te rzeczy ważniejsze. No, to jest, to jest ważne zdanie, bo On powiedział, no w sumie powiedziałem wam wszystko. My możemy czegoś jeszcze szukać, mówimy, ale to coś jeszcze Bóg do mnie powie. Bóg już powiedział wszystko. Dlatego ta Księga Słowa Bożego jest tak ważna, bo, bo, bo tu masz wszystkie słowa skierowane do, do człowieka, czyli do ciebie. Nie? I, mm, i warto je poznać, potem nimi żyć. Zobaczcie, pewnie widzicie, że ja jestem dzisiaj po, po fryzjerze. Byłem dzisiaj u barbera, tak na szybko przejeżdżałem na rowerze, zapytałem się, czy mają wolne, powiem, za godzinę jest wolne. No i przyjeżdżam taki, taki duży człowiek, taki, wiesz, historia życia wypisana na nim w wielu miejscach, ale tak bardzo fajnie, jeśli, jeśli mnie słuchasz, to cię serdecznie pozdrawiam, Robert. I e, e, no i no fajnie, szybciutko mnie obciął, a zaczęliśmy rozmawiać, no i doszliśmy do tematu Pana Boga, nie? I, i, i fajnie, bo powiedział, wiesz co, ty jesteś odpowiedzią Bożą na moją modlitwę, bo tam Boga prosiłem dzisiaj rano, nie? A ja sobie pomyślałem, fajnie, bo ja też dzisiaj rano Boga poprosiłem, by mnie użył tak, jak potrzebuję. I nagle nic z gruchy, nic z pietruchy miałem natchnienie, żeby iść do fryzjera, gdzie, gdzie no rzadko, rzadko to robię i tak po prostu przyszło mi to, no i właśnie się z nim spotkałem, nie? No i, i użył tego bardzo ważnego zdania, w sumie Tomasza z Akwinu też, znaczy Tomasz też to mówił, nie? Że on mówi, ja nie jestem człowiekiem wierzącym w Boga, ja jestem człowiekiem wierzącym Bogu. Amen. Czyli Jego Słowu, Jego Słowu. Dalej co za tym idzie, jak już wierzę w Jego Słowo, no to bym się stał wykonawcą tego Słowa. I ten werset dzisiejszy też mnie do tego zaprasza, by właśnie takim być, bo Bo oznajmił mi jako przyjacielowi. Więc możesz powiedzieć, Bóg jest dla mnie daleki. Możesz tak powiedzieć. No ale zobacz, co mówi dzisiaj. Oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mego Ojca, dlatego nazwałem was przyjaciółmi. Wszystko wam objawiłem. Bóg tobie też objawił wszystko. Może tam jeszcze nie zajrzałeś, może jeszcze nie przewertowałeś, ale Bóg objawił tobie też wszystko. Amen.
Amen.
Uff, ale mnie dzisiaj ścina. I mamy teraz Ewangelię Marka, dalej ósmy rozdział, tylko trzydzieści cztery do dziewięć, jeden. Posłuchajmy.
<clears throat> Jezus przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi. Mówił także: Zaprawdę, powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże przychodzące w mocy. Oto słowo Pańskie.
I chwała Tobie, Chryste. Amen. No dzisiaj robi Jezus taki podział na prawdziwych uczniów. Wiecie, ja kojarzę takie coś, nie wiem, czy o tym mówiłem na Antidotum kiedykolwiek, ale często z ambony w kościołach przeróżnych, generalnie katolickich, tak, ale w wielu miejscach, słyszę to bardzo często, jak, jak kapłan kieruje do nas, do, do, do wiernych, to słowo uczniowie Chrystusa, czy jesteśmy uczniami Chrystusa. A ja sobie zadaję pytanie, czy naprawdę jesteśmy uczniami Chrystusa, bo, bo patrząc, jak żyje większość katolików, patrząc, jakie to owoce przynosi, ja nie jestem przekonany, czy to jest uczniostwo Chrystusowe. No i, no i dzisiaj Jezus pokazuje, hmm, jeśli to chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje, czyli pełni też wolę Ojca, a w tym będzie krzyż, bo kto chce zachować swoje życie, straci, jak to straci swoje życie z mego powodu Ewangelii, zachowa je. To pokazuje, ty dla Ewangelii możesz stracić życie. Ty dla Ewangelii możesz, możesz tak z siebie dużo dać, że możesz je stracić. Nie? To jest takie trudne dla nas, bo też czasami mówią, jesteście przepracowani, my sami czasem to widzimy, że, że tego za dużo, że człowiek już nie ma na nic siły, nie? Ale poniekąd Jezus to powiedział. Tylko jest pytanie zawsze, czy ja teraz tracę swoje życie, swoje ciało z powodów moich, tu wracam do dzisiejszego pierwszego czytania o tej wieży Babel, czyli to był mój pomysł, ja w mój pomysł zainwestowałem czas, pieniądze, siłę, czy to jest Boży pomysł? Dlatego jeżeli mówimy o O zaparciu samego siebie to jest pełnienie woli Ojca w niebie, a nie swojej. No i pierwszym źródłem poznawania woli Bożej jest właśnie Jego Słowo. I zobaczcie, potem dalej mówi przecież Jezus: kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca razem z aniołami świętymi. To jeszcze mocniej jest pokazane w Łukaszu, ale w Ewangelii Łukasza, znaczy jeszcze bardziej, no, kto się zaprze, tego ja się zaprę przed Ojcem, kto się do mnie przyzna, do tego ja się przyznam, ale chodzi o to samo. Innymi słowami jest to opisane. Zobaczcie jeszcze raz. Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem. To zobacz, jak się mogę zawstydzić słów Chrystusa przed tym pokoleniem, jak ich nie znam? Czyli nawet nie jestem w tym miejscu, żeby się móc zawstydzić. Ale gdy ktoś nagle zestawi mój czyn ze słowem, się okaże, że mój czyn przeczy słowu, no to, to się będę mógł zawstydzić, nie? Ale muszę to słowo znać. Dlatego jak będę znał słowo, to będę mógł podejmować w ramach wolności czyny, których nie będę się musiał wstydzić. Wiem, że to tak... No ale, ale, ale to jest ważne i bardzo jasne i bardzo klarowne. Czy moje życie dzisiaj pasuje do Ewangelii, czy moje życie dzisiaj przeczy Ewangelii? Czy ja dzisiaj dla ludzi jestem oczywiście znakiem uczniostwa Chrystusowego, czy jestem znakiem zaprzeczenia uczniostwa Chrystusowego, tak? No, z tym dzisiaj mnie Chrystus ciebie, mnie zostawia. Jakie jest to moje życie? I ja myślę, że tutaj też warto zapytać ludzi żyjących wokół mnie, czy jestem człowiekiem idącym za Chrystusem, czy jestem człowiekiem, któremu się wydaje, albo który mówi, że idzie za Chrystusem. To oczywiście nie jest łatwe, to kroczenie za, to jest właśnie też ten krzyż, to jest to podejmowanie wyborów, które nie są łatwe, które nie są wygodne, które nie są konformistyczne, bo nie są takie, one są właśnie trudnymi często wyborami. I, i albo, albo. U Boga nie ma pomiędzy, nie? U Boga albo wybierasz, albo nie wybierasz, albo idziesz za Nim, albo nie idziesz, albo mówisz tak, albo mówisz nie. A co nadto od diabła pochodzi, skomentuje nam święty Paweł, nie? No. Więc zadać sobie pytanie, czy ja dzisiaj jestem prawdziwym uczniem Chrystusa. Czy gdybym się dzisiaj spotkał z Bogiem Ojcem, to powiem tak, znam Cię, Ty jesteś uczniem Chrystusa, bo pełnisz Ojca, wolę Ojca, który jest w niebie. Amen. Alleluja.
Amen.
Prowadzisz modlitwę, kochanie? Bo ja...
Panie, ja chcę Cię uwielbiać i błogosławić.
Twoje imię, Panie, Ty, który patrzysz na każdego z nas. I właśnie według Twojej woli będzie serce każdego z nas. I też Duchu Święty, daj nam taką odwagę, męstwo, zrozumienie też, jak ważne jest poddać się właśnie Bogu. Poddać się. Zupełnie być poddanym i stać się częścią planu Bożego. I być narodem wybranym i narodem szczęśliwym. Tobie, Panie, chwała i cześć. Ja dziękuję Ci, Panie, że, że każdy dzień mojego życia może być Tobie poddany. I to Ty możesz przemienić. Masz taką moc, żeby moje, jakiś moje smutek, moje, moje niewiary, moje słabości przemienić w moc, Twoją moc, Panie. I objawiać swoją chwałę w moim życiu. Panie, proszę o to też dla tych wszystkich, którzy dzisiaj są uciemiężeni, żeby ten dzień był dniem przemiany, poddania się Tobie. Żeby każdy, Panie, kto dzisiaj jest spragniony, kto jest utrudzony, kto jest zmęczony, kto czuje się skreślony, żeby dzisiaj właśnie doświadczył tego, że należy do Ciebie. Żeby wszelkie wieże Babel padły w naszym życiu, żeby upadły pod mocą Twojego imienia, aby nasze serca całkowicie należały do Ciebie. Nasze życie, nasze myślenie, działanie, ukierunkowanie naszych działań, Panie, było Tobie poddane. I żeby świat właśnie poznał, żeby świat poznał, jak jesteś wielki i potężny, jak jesteś, Panie, Synem Człowieczym, który nie zawstydzi się swoich dzieci w dniu ostatecznym.
Amen. Tak, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Chwała Ci. Chwała Tobie, Panie.
Też, Panie, spraw, Panie, żeby w sercu każdego z nas nie było właśnie to zyskiwanie świata, nie? Że, żeby nie świat był celem, ale tylko środkiem do celu, Panie. I żeby się nie zatracić w tym świecie, bo też dzisiaj to pokazujesz w Ewangelii właśnie, nie? Że, że można się zatracić w świecie. I Panie, abyśmy mieli takie jasne i czyste spojrzenie, abyśmy widzieli, gdzie nas już świat pociąga za bardzo i trzeba, Panie, yy, przywrócić do Ciebie, zrobić ten krok powrotu i dalej, Panie, zachwycać się właśnie Tobą. Jesteś wielki i święty, Panie. I ja dzisiaj też, Panie, deklaruję publicznie, chcę, byś Ty był pierwszy w całym moim życiu. Pierwszy, absolutnie pierwszy. Amen.
Amen.
I chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz, zawsze i na wieki.
Amen.
Amen.
I Bożego dnia, kochani. Do zobaczenia.
Pa.
Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.